Sparta nigdy do tej pory nie spadła w ogóle z ligi. Nigdy. A więc tak jak chłopcy zawsze śpiewali różne piosenki, że Sparta, Sparta nigdy nie spadnie. Natomiast z przykrością muszę stwierdzić, że no niestety w dwa tysiące trzynaście pokazaliśmy gest Kozakiewicza. Ludziom, którzy nie potrafili docenić pracy naszej społecznej dla Mikulczyc, Zabrza. No niestety praca z młodzieżą przez te sześć lat spowodowała to, że juniorzy zaczęli się wybijać. Dlatego utworzyliśmy tą drużynę, a przy okazji, że akurat mamy w tym roku sto lat, a mieliśmy jeszcze takie szczęście, że awansowaliśmy. Zaczęliśmy od dołu, jesteśmy o krok wyżej. Ta młodzież, która kiedyś grała, która już jest dzisiaj starszyzną, wróciła do klubu. Ożyła, zaszczepiła wśród młodzieży taką ikrę do walki. No i jesteśmy. Wygraliśmy, jesteśmy wyżej i myślę, że to nie jest koniec. Awansem chcemy podziękować tym ludziom, którzy pomogli nam, żeby szło tą drużynę stworzyć, żeby można było grać, wygrywać i dalej być.
Drodzy Państwo, sześć lat budowano wspaniały tysiąc pięćsetmetrowy wiszący most w chińskim mieście Qixi. sześć lat wiercono tunel pod górą Mont Blanc. sześć lat Leonardo da Vinci malował ostatnią wieczerzę. sześć lat czekaliśmy. Powrót piłki seniorskiej po sześciu długich latach stał się faktem, no i mamy awans do B klasy, drodzy Państwo. Tak więc byliśmy, jesteśmy, będziemy. Nowy rozdział. Piękne czasy przed Wami. Piękne czasy czeka jeszcze zabrzańską piłkę, jestem pewien, a Wy piszecie kolejny rozdział tej długiej, wspaniałej księgi. Sezon C-klasy, Eurotech C-klasy podokręgu Zabrze, drodzy Państwo, jedenaście meczy, dwadzieścia cztery zdobyte punkty. To jest naprawdę świetny, świetny dorobek. siedem zwycięstw, trzy remisy, ale warto oczywiście odnotować, że jako jedyni w lidze odnieśli tylko jedną porażkę.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj podsumować ten nowy rozdział, ten pierwszy krok, tak go nazywamy, i wręczyć dzisiaj w imieniu Prezydium Podokręgu Zabrze pamiątkowy puchar i nagrodę za awans do wyższej ligi, do B-klasy. Ktoś by mógł tutaj pomyśleć, a co to tam tylko C-klasa czy B-klasa? Przypomnę, że Piast Gliwice od C-klasy do Ekstraklasy, więc nie wiadomo, co, co z nami się dalej będzie działo i jak się to wszystko potoczy.
Puchar i czek.
Z rąk prezesa oraz członka zarządu Podokręgu Zabrze Śląskiego Związku Piłki Nożnej już na ręce drużyny wylądował.
Myślę, że krawat będzie takim podniesieniem rangi tego, że awansowaliśmy do, do klasy B i teraz jak będzie wychodził trener albo prezes, to będzie w krawacie P Z P N.
Będziemy wręczali pamiątkowe koszulki, pamiątkowe statuetki naszym sponsorom. Sponsorzy, partnerzy to są instytucje, osoby, bez których żaden klub w tym kraju nie może funkcjonować. To są ludzie i instytucje wspaniali. Mecenasi, jak niegdyś ich się właśnie tak pięknie nazywano. Mecenasi sportu, ludzi, ludzie z wielkim serduchem, którzy pomagają, którzy no, swoje ciężko zarobione pieniądze wkładają właśnie w ten sport, aby, abyście wy mogli grać w piłkę, aby te dzieciaki, te setki dzieciaków mogli codziennie wybiegać na treningi. No i właśnie zarząd klubu MOSiR Sparta Zabrze chce im podziękować. piętnastu wspaniałych plus zarząd, drodzy Państwo, partnerzy i sponsorzy drużyny K S MOSiR Sparta Zabrze. Poproszę o ogromne brawa! Zapraszam bramkarzy Adrian Masarczyk, Michał Biskupek, Grzegorz Gajewski oraz Mariusz Kubiński. Parana obrońców, zapraszam do nas. Kacper Bugała, Krzysztof Wesołowski, Przemysław Orzeszek, Szymon Myśliński, Jakub Mucke, Kacper Gruca, Przemysław Domagała oraz Jakub Kowalski. Przysłowiowych łączników, czyli pomocnicy, zapraszam do nas. Kacper Pietras, kapitan drużyny MOSiR Sparta Zabrze, Sławomir Andrzejaszek, Kacper Paciorek, Paweł Wieczorek, Marcin Mucha, Dawid Dębski oraz Jakub Michalak. Drodzy Państwo, no i pora na tych, którzy strzelali bramki. Napastnicy Marcin Schubert, Robert Kilian oraz Denis Młodziejewski. Powiedziałem całą, a powinienem użyć słowa raczej niekompletną, bo co drużyna robi bez kierownika? Zapraszam do nas Karol Sarota. Oczywiście no, musi być ktoś, kto ma tą pałeczkę i dyryguje. Musi być ten, który rządzi, to trener Mateusz Cieślik. Wręczać pamiątkowe statuetki e, dla osób, które są niezwykle związane e, z tym klubem. Dlatego e, chciałbym zaprosić e, tutaj do nas panią Zofię Gost.
Kolejne podziękowanie dla Przemysława Domagały. Przemku, dziękujemy za grę w drużynie Sparty Zabrze. Wspaniała chwila, wspaniały, podniosły moment, gdy Rada Drużyny dziękuje swoim prezesom za tą pracę, za ten trud włożony, za te nerwy, pot, łzy, uśmiechy, za to całe życie, jakim jest dla nich drużyna Sparty Zabrze. Wypartykułuję ostatnie słowo, drodzy Państwo. Sparta Zabrze. Byliśmy, jesteśmy, będziemy! Wielkie brawa!